Black Friday w GymBeam z rabatami sięgającymi nawet 80%.
Ja nie byłem faulowany.
Czajnik nie był faulowany, moi drodzy, ale dzięki czajnikowi udało się Team Boxdel wygrać mecz. Jak się z tym czujesz?
Oj nie, nie dzięki mnie, tu na pewno nie może nic mówić, że dzięki mnie, bo ja byłem jednym ze słabszych zawodników dzisiaj na pewno w ataku. Może w obronie coś tam robiłem bardziej, ale w ataku byłem bardzo słaby. Gdyby nie Ostry, nas by nie było. To ja powiem tak, on jedyny był w stanie pociągnąć tą drużynę do jakby finału, gdzie ja zszedłem po ilu? Po 2 minutach, po 3 minutach zszedłem. No i jednak chłopaki zdołali podnieść wynik o 3 gole i wydaje mi się, że tylko w sumie, no wiadomo, że cała drużyna się na to przyczyniła, ale gdyby Ostrego tam nie było, to by tego wyniku też nie było.
Bo tutaj przed chwilą wparował Kuba Nowaczkiewicz właśnie do Boxdela. O, woda tutaj przyszła. To...
Dziękuję bardzo.
Kuba Nowaczkiewicz, który powiedział, że właśnie gdyby nie czajnik, to on by nie wyszedł do tego pojedynku.
Jak to? Ostry coś takiego powiedział?
Nie, Kuba Nowaczkiewicz.
Czekaj, bo ja nie zrozumiem.
Kuba Nowaczkiewicz podszedł do Boxdela i powiedział, że gdyby nie czajnik, to on by nie wyszedł do pojedynku.
Aha, okej, dobra, czyli on chciał się zmierzyć po prostu, rozumiem, w ten sposób. Nie, Kuba też bardzo fajnie zagrał. Ogółem jak patrzyłem na niego, bardzo fajnie zagrał. Też twardo, tam Ostry miał z nim szarpanki, też no, u nas znowu Ostry robił całą robotę, nie ma co ukrywać. I patrzeć na chłopaka, to ręce ma poszarpane, szyję ma poszarpaną, więc Kuba tam twardo grał, bo Kuba go krył. Ale ja uważam, że bardzo ładną piłkę też zagrał. Jak na to, że wydaje mi się, że nie trenował, to wydaje mi się, że chłopak naprawdę fajną piłkę też zaprezentował pomimo tego, nie?
Czy dzisiaj z Boxdelem już można powiedzieć, że ustaliłeś jakieś warunki na kolejną galę freak fightową? Czy to zmierza w tym kierunku? Myślę, że widzowie też tak mogą spekulować.
Nie, zupełnie nie. Ja chciałbym się poświęcać temu, co robię na YouTubie, bo bardzo lubię to robić, na razie przynajmniej. I nie będę ukrywał, że no nie są to moje filmy, ale fajny film teraz nagrałem, też inspiracją od MrBeasta. Polecam obejrzeć, jak się pojawi już, bo nie wiem, kiedy wejdzie. I będzie to coś naprawdę niesamowitego. Wolę nagrywać filmy, niż się bić, okej?
Zauważyliśmy to i myślę, że nie tylko my, ale nawet sam Boxdel, który skomentował, że po prostu jesteś drugim Frizem.
Tak powiedział?
Tak powiedział.
Czy jestem drugim Frizem? Nie wiem, ja bym tego nie porównywał. Robimy zupełnie inne rzeczy, moim zdaniem. On tworzy ekipę, jest w tym mistrzem.
Nie wiem, czy sam Friz tego gdzieś kiedyś nie powiedział, że jeżeli chodzi o zagrożenie, to właśnie on mówi, że ty jesteś takim potencjalnym zagrożeniem.
Najgorzej to określać moim zdaniem zagrożeniem. Polski YouTube ma tyle miejsca na bardzo dobrych twórców, że mogłoby nas takich jak ja czy Friz, uważam, być tu spokojnie 10 i by było miejsce i by ludziom się zajebiście oglądało dobry content. A takie gadanie, że to zagrożenie, niezagrożenie, jakieś następstwa, to moim zdaniem to nie jest zupełnie to.
To z pewnością, ale usłyszeć takie słowa od osoby, która gdzieś tam jest teraz na topie od paru lat w polskim właśnie YouTubie, to chyba gdzieś tam się cieszy troszkę.
Tak, to oczywiście, że jest miłe, oczywiście, że jest miłe. I nie ukrywam, że to gdzieś tam taki miód na serduszko się polał, to wiadomo. W każdym razie ja... Oj! <laughs> Tak.
10. osoba na przykład,
W każdym razie...
Ja tam zawsze kontakt pamiętam, bo ja zaczynałem od pracy jako montażysta właśnie, czy to z Marcinem Dubielem, który też tu gdzieś podchodził, czy ze Stewardem. Bardzo ich prywatnie lubię. To bardziej mi się cieplutko robi, jak taki Steward napisze, że ej, ale zajebisty film, albo fajna robota, że coś robimy fajnego, niż wiesz, ludzie z branży, z którymi nie miałem wcześniej do czynienia, bo taki Steward na przykład mógł mnie obserwować od małego, nie? Gdy jeszcze na przykład dla niego pracowałem, gdzieś tam sobie robiłem swoje poboczne rzeczy, zawsze je...
Widzi ten progres, różnicę, jak ty się zmieniłeś i ile pracy włożyłeś w to, żeby teraz być tu, gdzie jesteś.
I to jest takie cieplejsze po prostu na serduszko, nie? Jak tak sobie myślę, że ten... Ale nie ukrywam, że komplementy od największych graczy, czy to w ogóle od Boxdela, czy od Friza, no też są naprawdę czymś w ogóle szokującym, bo nie sądziłem, że kiedyś w ogóle taki dzień nadejdzie.
A czy sądziłeś, że nadejdzie taki dzień, że właśnie Boxdel zaprosi ciebie do wspólnego grania w piłkę?
<laughs> Tak, w momencie, gdy zaczęliśmy z Boxdelem już chodzić na piłkę, bo my tak sobie rekreacyjnie gdzieś tam wychodziliśmy parę razy w tygodniu, raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu, jak jeszcze ciepło było, to wychodziliśmy, to jak taka federacja się pojawiła, to spodziewałem się, że jak Boxdel jest kapitanem, no to, że nie zaprosi nikogo innego niż ludzi, z którymi gra na co dzień w piłkę, nie? Więc to było bardziej niż oczywiste, tak mi się wydaje. Ale że kiedyś w ogóle taka sytuacja będzie, że w ogóle będę miał okazję kopać w piłkę, gdzie ja w piłkę za dzieciaka grałem i to jest moja pasja, no to nie, to szczerze nie i to było zarąbiste przeżycie, że mogłem tam wyjść. Szkoda, że te 2 minuty, bo ja naprawdę sobie zrobiłem potem tak w głowie taką sieczkę, że nawet na pustą bramkę nie potrafiłem trafić i zepsułem sobie cały event tym wszystkim, że się zdenerwowałem niepotrzebnie.
Mało was właśnie na tych eventach. Czym to jest spowodowane?
Pracą.
Wręcz brak. Jestem ciekawa, czy byście się odnaleźli w miejscu, gdzie jest bardzo dużo w tym momencie nienawiści, takiej presji i konkurencji między sobą, gdzie ty, tak jak wspominasz, nawet z Frizą nie konkurujesz, ani z żadnym z youtuberem i mówisz, że dla każdego jest miejsce.
O kurczę, bardzo skomplikowane pytanie. Czemu nas nie ma na eventach? <laughs> Pracujemy bardzo dużo. No, wykonanie filmów, które my wykonujemy, nie trwa niestety 2 dni i to nie jest schemat, który możemy sobie wrzucić na daily. Nie wiadomo, ile ludzi by przy tym pracowało, bo moje filmy, poza tym, że ja przy nich siedzę po kilkanaście godzin, no to dodatkowo mam takich chłopaków, mam taki zespół nie do zastąpienia naprawdę, że montują mi chłopaki, pracują jak roboty i no tak naprawdę bez mojego zespołu <laughs> nie byłoby mnie tutaj. Ja mam zamiar to mówić otwarcie, bo no, tak jest po prostu, no nie ma co udawać. I pracują na przykład nad jednym filmem 4 osoby i to wymaga czasu. Po prostu dużo czasu i no nie widzę potrzeby jeździć, pokazywać się na eventach gdzieś tam, jak nie są ze mną związane, bo kurczę, nie kręci mnie to też tak. Wolę po prostu, ja lubię nagrywać, wolę sobie iść, nagrać, zrobić robotę, pomontować i być taki zadowolony z efektu, ile jestem zadowolony z efektu, że film jest fajny.
Czyli rozumiem, że gdyby była gra drużynowa, inna niż piłka nożna, nie przyjąłbyś tej propozycji.
Ale zależy jaka. A gry drużynowe to jest troszkę coś innego, chociaż Chociaż może nawet indywidualnie też by można było na coś iść, ale zależy jaka. Ciekawe, co się teraz będzie rodzić po tym Move Federation.
Jestem ciekawa w ogóle, co będzie innego odbiegającego od freak fightów, gdzie już po prostu jest tego za dużo, nie? I gdzieś tam już to jest trzecia gala odbiegająca od tego. Pierwsze dwie, nie wiem, czy kojarzysz Alkomaster oraz Casino Star.
No ale to jest chyba...
Nie poszły.
No ale to chyba troszkę coś innego jest, jakby wiesz... Nawet sporty walki początkowo były troszkę kontrowersyjne, no wiadomo czemu, no bo bicie się po mordach, można tak najprościej powiedzieć, ale jednak przy podejściu profesjonalnym, gdzie ludzie poświęcają 3 miesiące bite dzień w dzień po 2 treningi dziennie, wychodzą do walki i jakoś wyglądają. Potem, gdy idzie na drugą walkę, kolejną walkę, mają rok, dwa stażu, no to to już całkiem fajnie wygląda. Tutaj niestety te pierwsze mecze też nie wyglądały najlepiej, wyglądały, uważam, bardzo amatorsko, ale wydaje mi się, że Move Federation przerodzi się w coś takiego, że gdy ktoś tu już będzie miał zaproszenie, to będzie tak samo trenował jak do Fame MMA i będzie to coraz lepiej wyglądało, wiadomo, z gali na galę, ja w to wierzę, chciałbym, żeby tak było. A to, co chciałbym powiedzieć odnośnie tych konkurencyjnych, no to wiesz, Fame MMA, no to MMA, ewentualnie jakieś inne formuły walki, to jest piłka nożna. Mimo wszystko to są sporty, no a tam co by ludzie mieli oglądać? Niby to oglądają, ale czy aż tak będzie, takie emocje będzie wzbudzało to, jak ktoś pije, czy jak ktoś gra w karty. Wiadomo, karty się da oglądać, turnieje gry w karty. Ja nie mówię, że to nie jest ciekawe, bo na pewno na swój sposób jest, jak to też robią profesjonaliści, ale wydaje mi się, że tutaj łatwiej wzbudzić emocje i że jest to takie bardziej, nie wiem jak to powiedzieć, family friendly do obejrzenia nawet z rodziną, żeby tu było potencjalnie więcej widzów, którzy mogą sobie to obejrzeć, swojego właśnie, nie wiem, idola, swojego youtubera, którego oglądają, jak on kopie w piłkę. Wydaje mi się, że to jest dużo ciekawsze niż oglądanie, jak piją.
Bycie youtuberem, czy to jest praca, która zabiera tobie tyle czasu, że nie jesteś sam w stanie stworzyć kontentu i pomagają tobie przy tym twoi bliscy?
Zależy, jak kto podchodzi. W moim przypadku zdecydowanie tak. Ja nie jestem w stanie sam tego zrobić, nie będę udawał. Tu jest masa, tak jak wspomniałem, grupa zajebistych ludzi, która tworzy całego czajnika w internecie, całe filmy. No i jakby to jest nie do wykonania jako jednostka, po prostu. To są moim zdaniem zbyt dobre filmy. Ja nie mówię o shortach, bo niektórzy na pewno mnie kojarzą z shortów, które wiadomo nie są dla każdego widza, nie są dostosowane do całego targetu, ale dłuższe filmy, które publikuję na YouTubie w poziomie, normalne takie z miniaturkami itp. Na kanale, to uważam, że naprawdę idzie oglądać. Zresztą słyszę taki feedback nawet od rodzica, który gdzieś tam mówi, że z dzieckiem ogląda, ale to fajne te filmy są, możecie ten, nie, że jest taki feedback, no.
A to jest niespotykane w dzisiejszych czasach, gdzie tyle jest po prostu tych filmów na YouTubie, gdzie zawsze rodzice po prostu, wiesz, robią mu szerokie oczy, to co to dziecko ogląda, a tutaj jednak usłyszy się takie słowa, nie dość, że od dziecka i od rodzica, że to jest content przeznaczony dla wszystkich, to naprawdę myślę, że nic, tylko po prostu iść w to dalej i nie wiem, czy ty miałbyś jakiś inny pomysł teraz po prostu na wykorzystanie tej swojej właśnie kariery.
Co prawda nie jest to mój pomysł, tylko tak jak mówię, jest wzorowany na MrBeastie. No, jest to gość, który robi robotę zdecydowanie i rozgryzł to wszystko, jak to działa. I teraz będzie bardzo fajny film. Uważam, że teraz będzie dopiero taki pierwszy film, który ja nawet mogę stwierdzić, że jest realnie do wszystkich. Nie tylko do młodszej widowni, jest realnie do wszystkich. Nie wiem, czy już jest na kanale w momencie tej publikacji, czy nie, ale na pewno warto śledzić i go zobaczyć, bo jest ogromna nagroda rozdana widzom. Jest to naprawdę potężne pieniądze, których uważam nikt w Polsce takich pieniędzy nie rozdał widzom w bardzo fajny sposób, bardzo ciekawy do obejrzenia naprawdę. No nie, jak sobie przypominam, to jest naprawdę super film. Naprawdę.
To mi się przypomina teraz na wakacje Budda, nie wiem, czy kojarzysz, ale on robił taką loterię, losowanie, gdzie właśnie widz mógł otrzymać auto. To będzie coś w tym kontekście?
Nie, nie loteria na zasadzie, chociaż no nie loteria jakby, że to jest case, w którym ktoś musi coś płacić, żeby coś wygrać. Ja po prostu dałem, na zasadzie, no dałem, bo ja uważam, że gdyby nie widzowie, którzy mnie oglądają, to nie miałbym tego, co mogę mieć. I ja lwią część, jak nie większość tak naprawdę, albo w ogóle wszystko, bo to na razie to się do tego sprowadza, że i tak wszystko, bo wszystko idzie w reinwestycje, w postać czajnik na zasadzie w internecie mnie, w ten cały projekt, że tak powiem. Idzie wszystko w reinwestycje tutaj i czy to w pracowników, gdzie poszerzamy grupę, czy w same filmy i nagrody na filmach, które są ogromne w ramach wdzięczności za to, że taki ostry, czy właśnie moja dziewczyna, czy chłopaki w ogóle są ze mną od takiego w internecie, na tej zasadzie, no to mogę się, jak mam taką okazję i mogę się im odwdzięczyć, no to czemu nie? A tym bardziej, jeżeli mogę się odwdzięczyć widzom, którzy te filmy oglądają, no to czemu nie? To uważam, że jest poprawna droga.
Widzowie oglądają, a czy wy macie coś takiego, że siadacie sobie wieczorem i też po prostu robicie sobie taki seans z filmami, które sami stworzyliście?
Nie, nie ma niestety na to czasu. Na pewno taki seans się odbędzie, jak będzie więcej filmów, bo jeszcze ich nie ma dużo, bo od czasu do czasu zdarza się tak, że gdy publikujemy jakiś materiał, no to wiadomo, oglądamy go kilkukrotnie, ja to tam spam mam taki, że nawet mam dosyć czasem tych filmów, ale ostatecznie jak tak mija miesiąc, dwa, potem gdzieś mi się pojawi znowu na głównej mój film, mówię, dobra, ta miniaturka niezła, kliknę, klikam tą miniaturkę i tak oglądam, oglądam i tonę w tym filmie, i tonę i nawet nie wiem, kiedy mi te 15 minut mija i sobie myślę, ale fajny film. A on był wyprodukowany pół roku temu i sobie myślę, tu był błąd taki, tu był błąd taki, tu był błąd taki. I ile ten film mógłby być lepszy i jakie teraz są filmy lepsze, ale mimo wszystko te stare filmy też się bardzo fajnie ogląda, nie? Tak się dzieje jakoś.
Dziękuję tutaj bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo, miło było.